Well, I'm taking my time. I'm just moving on. You, you, you forget about me after I've been gone.
Siemano ludziska, ja nazywam się Wojciech, a to jest już drugi odcinek serii Let's Play FIFA trzynaście Kariera Borussia Dortmund. Um, chciałem na wstępie powiedzieć, że przepraszam za to, co tutaj widzicie, czyli za fakt, że e, kariera nie jest taka sama, jak była w pierwszym odcinku. Po prostu cofnęło mi tą karierę o dwa tygodnie do tyłu, nie wiem pojęcia dlaczego, coś mi się po prostu nie zapisało i musiałem przesumować jeszcze dwa tygodnie. Dokonałem dokładnie tych samych transferów za bardzo podobne kwoty, jednak zmieniła nam się grupa w mistrzostwach. Jak widzicie, mamy tam Niemcy, Danię, Szwajcarię, e, Austrię, Portugalię i Słowenię, jak dobrze pamiętam. Mam też jakieś mecze towarzyskie, na przykład z Egiptem. E, no, widzicie, tam macie mecze po prawej stronie, jakie są. E, więc ogólnie grupa jest naprawdę mocna. E, szczególnie boję się Niemiec, Portugalii i Szwajcarii, z którą gramy już niedługo, więc e, już pierwszego września, jak dobrze pamiętam. No ale najpierw czeka nasz, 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 nas mecz z Werderem Brema, który już teraz właśnie będzie. Ym, zagramy sobie ten mecz oczywiście. Weźmiemy zwykłe stroje Borussii Dortmund. Dla naszych przeciwników wybierzemy stroje pomarańczowo-zielone, które są jednymi z fajniejszych strojów w grze. No i dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was na skrót meczu teraz, już, teraz, już. I lecimy ze skrótem spotkania. Marco Reus biegnie po skrzydle, właściwie po boku boiska. Widzi już Lewandowskiego, widzi, podaje do niego Lewandowski szczupakiem, zdobywa bramkę. Dziewiąta minuta, dziewiąty numer Roberta, pierwsza jego bramka w sezonie, asysta Reusa i wychodzimy na prowadzenie już na początku spotkania. Kolejna sytuacja niestety należy do Werderu Brema. Elia podaje do De Bruyne'a, De Bruyne do Eli. Elia mija obrońcy i oddaje strzał. Szczęsny broni, jednak Januzowiczowi udaje się dobić piłkę i niestety jest jeden do jednego, co no nie jest zbyt dobre, no ale przechodzimy do kolejnej akcji, w której to Marco Reus przyjmuje piłkę też pod bramką i bardzo mocnym strzałem celnym zdobywa bramkę w czterdziestej piątej minucie, bramka do szatni, bardzo się nam to przyda, no i przydało się zresztą już. E, jak widzicie, przejął, obrońca głupio się zachował, Reus skorzystał, zabrał mu piłkę i strzelił bramkę. W kolejnej akcji widzicie Lewandowski, tym razem on zabiera e, obrońcy piłkę, podaje długą piłkę do Reusa. Reus wykonuje fake shot, zatrzymuje się i obraca, zdobywa bramkę. Finezyjny strzał w dolny róg bramki, bramkarz bez szans. E, I Reus zdobywa drugą bramkę, dwie bramki i asysta. Naprawdę powinien trafić do drużyny tygodnia moim zdaniem.
To by było na tyle z tego skrótu meczu. Już widzicie, teraz bramkarz wykopuje piłkę, dokładnie Szczęsny, no i mecz się kończy. Także tyle. Dobra, jesteśmy już po meczu. Popatrzyłem na nasz kalendarz i jak okazało się, że kolejny mecz w lidze gramy dopiero dziewiątego września. Natomiast pierwszego września gramy już pierwszy mecz reprezentacyjny ze Szwajcarią. Także wystarczy tylko przesumować do końca okienka i właściwie gramy nasz pierwszy reprezentacyjny mecz. Jestem strasznie ciekaw, jak to wyjdzie. O, wiadomo, tam powołali większość naszych piłkarzy z podstawowego składu. No sam w sumie powołałem kilku z nich. <laughs> Dokładnie to trzy, czterech chyba. Um... Oj, coś... Subotic chciałby odejść chyba, albo chciałby podwyższenia pensji. Także... Jakby to, jak to się robiło? Chyba biuro menedżera, kontrakty. No i szukamy, gdzie to jest Subotic. Pewnie będzie na dole, bo tam są chyba te e, na liście transferowej. Nie. Mm. Tu jest Subotic. I no i chce najwyraźniej podwyższenia pensji, jak dobrze rozumiem. Mm. Dam mu trzysta. Nie, dobra. Muszę troszkę przenieść z budżetu, bo coś czuję, że on się nie zgodzi na coś takiego. Damy mu te trzydzieści trzy tysiące, żeby się... Znaczy tam sześćdziesiąt trzy tysiące, bo chyba tyle chciał, jak dobrze pamiętam. Mm. Mniej więcej sądzę, że mu starczy tam. Już bez przesady. Jest niby dobrym obrońcą, ale już wiesz tego, bez... Um, no i chcemy na pięć lat, żeby już tam, jak już, po, jak już podbijam kontrakt, to żeby już był na długo. O, nie mogę się doczekać, jestem ciekaw, bo Szwajcaria jest dosyć dobrą reprezentacją, yy, więc troszkę się obawiam, aczkolwiek mam nadzieję, że nam się to uda zrobić. No, no to ciekawe, czy będą jakieś transfery w tym ostatnim. Hmm. Potrzebuję jeszcze wyższej podwyżki, jak widzę. Kurczę. Sorry za to, co mi się teraz przycięło, ale coś, nie wiem, co się stało. Jak to jakiś problem z załadowaniem się wiadomości. A, o, United sprzedało najpierw Marcelo, a teraz chcą kupić Rooneya. Ciekawa zamiana. Podejrzewam, że za dobre pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt milionów, jeśli odejdzie, albo nawet więcej. Eee, Chelsea. A, czyli taka zamiana. Higuain za Rooneya.
A, dwanaście milionów dopiero. Zauważyłem, że teraz już wydają dużo mniej w tym ostatnim okienku. Kiedyś było tak, że wydawali drugie tyle, co podczas całego okna pozostałego, to w ciągu ostatniego dnia wydawali drugie tyle. A teraz to widzę, że już tak jak w prawdziwym futbolu, że tak w miarę ogarnięte są te transfery. Um, nie, nikogo już nie chcemy sprzedać. O właśnie, jejku, miałem sprawdzić te kontrakty. E, transfera, alokacja budżetu. Um, dobra, może być tak. Trzeba mu podbić, bo się zbuntuje i nie będzie chciał grać, albo będzie grał jak jakiś syf, bo z reguły tak jest, jak mają za niskie morale, no to... Um, o, okej. Spoko, Subotic, jak chcesz. No jeśli nie, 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 jeśli nie chce, to nie, dla mnie to nie jest problem. Dla mnie może siedzieć jeszcze długo. No, czas na Polskę, czas na Polskę. E, następny mecz, zagraj mecz. Um, weźmiemy sobie te stroje. Kurde. Dobra, może być tak. Um, zarządzanie zespołem. Jaki my tu mamy skład ustawiony? No Szczęsny, Piszczek, Wasilewski, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy wiecie, ale Wasilewski ma najwyższą agresję, agresję w grze. Nikt nie ma takiej wysokiej agresji jak Wasilewski. Taka ciekawostka ode mnie. Ciekawa, bardzo śmieszna i w ogóle. E, może być Glik. Będziemy mieć dwóch bardzo wolnych obrońców, ale dobra. Wawrzyniak, hmm, Krychowiak, Polański, Błaszczu, Mierzejewski. Nie, tu chcę mieć Grosika. Grosika. Um, może... I nie, chyba zostanę przy tej formacji. E, natomiast chętnie zrobię taki bajerek, co często robię, jak, jak czasem gram sezon, jak czasem gram sezony, to robię coś takiego, że Obraniaka przenoszę na S P D i tam jeszcze wchodzi. Chociaż nie, już dobra, zostawię Polańskiego, żeby troszkę bardziej defensywnie grać. No i dobra. Ja już was zaproszę na skrót, już chyba będzie tylko taki z samymi bramkami, także zapraszam. No, jesteśmy już przy skrócie drugiego meczu. Błaszczykowski podaje do Piecha. Piech tutaj próbuje, no spróbuje znaleźć miejsce, jednak nie udaje mu się to, więc szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. I co? Udaje mu się. Lewandowski był w niemożliwej pozycji do strzału, jednak zdobywa bramkę. W jaki sposób? No sami widzieliście, naprzeciw wychodzącego bramkarza. No właściwie cofając się wyskoczył. No wspaniałe wykończenie w świetnym stylu. Naprawdę, Robert, jestem pod wrażeniem. Gra to dla ciebie. Ym, tutaj widzicie Grosicki do Lewandowskiego. Ojejku, było tak blisko. E, Obraniak przyjmuje piłkę. Znowu po przyjęciu pod bramką. Zdobywamy, co zdobywamy? Bramkę z woleja. Tak właśnie, Obraniak do Lewandowskiego i Lewandowski zdobywa bramkę z woleja. Rozszalał się nam dzikus.
Em, próbowałem coś jeszcze ugrać, ale stwierdzi-, ale już nic się nie, nie udało i zdobyliśmy trzy punkty w ten właśnie sposób po dwóch bramkach Roberta Lewandowskiego. Okejka, wróciłem już do Was. Jak widzieliście, bardzo dobrze nam poszło ze Szwajcarią, właściwie niespo-, nadspodziewanie dobrze i postanowiłem, że, em, taki skład, jaki... E, jejku, co ja robię? Ej, panie! No. Taki skład, który mieliśmy tam, z drobną zmianą, jaką jest. E, może tak, zrobimy sobie ten skład teraz od razu. E, za Mierzejewskiego będzie Sobota. Glik będzie grał w podstawowym składzie, bo miał jedną z najlepszych ocen ze wszystkich. E, będzie grał... Mm, będzie grał Krychowiak za Polańskiego, bo Polański mnie jakoś za bardzo nie urzekł. Na pewno wejdzie Piech, bo Piech mnie zdecydowanie urzekł. Em, może zróbmy w ten, dobra, w ten sposób. Błaszczykowski na prawej, Sobota na lewej. Em, jako środkowy napastnik będzie Piech i jako napastnik Robert Lewandowski. Hmm. Chyba tak. E, I myślę, że jeszcze tak. Ustawimy sobie od razu ławkę. Chciałbym mieć na przykład Peszkę na tym, e, na ławce. Co tu w ogóle robi Benisz? Ach, nie chcę go tutaj. Ym, no i chyba będzie na tyle. Ym, I widzę do tego, że już praktycznie od razu gramy kolejny mecz, więc no miejmy nadzieję, że pójdzie nam równie dobrze jak ten ze Szwajcarią. I znowu, kurde, mają takie same stroje prawie, że? No i dobra. Także widzimy się już za chwilę po skrócie. I zapraszam Was na najskrótszy i najsłabszy skrót meczu, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Właśnie teraz. E, pierwsza akcja Danii właściwie zakończyła się bramką. Pierwsza akcja w dwudziestej dziewiątej minucie. Dziwicie się? Nie ma czego. Ta, ten mecz był nudny, nic się nie działo, nie byłem w stanie stworzyć żadnych okazji. I tak, właśnie w ten sposób mecz się zakończył. jeden do zera, polska reprezentacja przegrała. I w dalszym ciągu nic, na nic nie było nas, nas stać. Była walka po prostu w pomocy, żadnych konkretnych akcji. Próbowałem nawet wpuścić kilku zawodników, ale nic to nie dało. No niestety drugi mecz reprezentacji nie poszedł już nam tak dobrze, jakbyśmy chcieli. Przegraliśmy jeden do zera z Danią. No i do tego za kilka mecz gramy, za kilka dni gramy już w kolejny mecz ligowy, na który zapraszam Was już na początku kolejnego odcinka. Na razie się z Wami żegnam. Zapraszam do subskrypcji, głosów, komentarzy i tym podobnych. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Do zobaczenia. Hejka.